Cześć, jestem XiaV, a dzisiaj pokażę wam, jak przejść siódmą noc 20 na 20. Ja już przeszedłem, mam 3 gwiazdki. No i piszcie w komentarzach, jakie mam robić te, kurde, kombinacje tego eye level, czyli w sumie chyba IQ, coś takiego, IQ animatroników. No i piszcie w komentarzu, jak mam zrobić, na przykład, nie wiem, Foxy na 20, wszystko na 0, czy coś takiego, nie wiem. Piszcie w komentarzach, ja będę przechodzić te noce, a teraz pokażę wam, jak przejść 20 na 20, znaczy 20 na 4. Oczywiście nie mówię, że mi się uda, bo kiedyś mi się udało, ale teraz mi się raczej nie uda. Kiedyś mi się udało przejść tą siódmą noc, w sumie wczoraj. Bonnie jest tu denerwujący, bo przychodzi prawie co godzinę, znaczy prawie co pół godziny. Ciągle jest przy drzwiach. O pierwszej IM sprawdzę Foxy'ego. Trzeba się tak ciągle gapić na Freddy'ego. Nie mogę spojrzeć na żadną inną kamerę oprócz Freddy'ego, bo jak się spojrzę na inną, no to po prostu Freddy mi wejdzie. Jedynie mogę zamknąć drzwi Freddy'emu. No i tak się robi przez tą siódmą noc. Ja tak przeszedłem. Okej, Chica chyba będzie A nie, jednak nie ma Chiki. Teraz będzie? Nie. Co się dzieje z Chiką? Nie wiem, ale z pierwszej M. Bonnie. Idź stąd. Co ja robię? Po co ja zamykam drzwi? Teraz dopiero zamknę drzwi. Jak Chica przyjdzie, sprawdzę Foxy'ego. Dobra, muszę niestety to zrobić. I teraz, jak spojrzałem się na Foxy'ego, to Freddy mi chciał wejść do biura, tylko zobaczył, że są zamknięte drzwi. No, dlatego go nie było na kamerze i się śmiał. Bo jak Freddy się śmieje, to znaczy, że przechodzi z kamery na kamerę. Okej. Jest druga IM, 53%. Za chwilę będzie trzecia. Więc nie jest jeszcze najgorzej. Foxy jest na razie daleko, bo dopiero mu głowa wystawała. Teraz mam czas, żeby sprawdzić Foxy'ego. I on się teraz śmieje, bo chciał wejść mi do mojego biura, ale były zamknięte drzwi.
Halo, Freddy? Co się dzieje z kamerą? Tak, wiem, że to mogę otworzyć, ale... Dobra, chyba się uda. Siódma noc. 35%. Jak teraz wybije czwarta, kurde, na zegarze, to może mi się uda. Jak będę mieć 30% do czwartej. O, jest 30% i jest czwarta. Więc spoko. Bonnie strasznie szybko przychodzi. O kurde. Ja muszę sprawdzić Foxy. Okej, nie ma Foxy'ego. Chiki ani razu nie było. Co tu się dzieje? No w końcu. Dobra, skoro Chica zajmuje Freddy'ego, to... Czwarta jem. Piąta jem 10%. Kurde, nie wiem, czy dam radę. Dobra. Teraz miejmy nadzieję, że nic mi nie wyskoczy. Chyba nie zdążę. Jak Freddy będzie... No ja tak przeszedłem siódmą noc. No było bardzo blisko, chociaż i tak dla mnie to tam mało istotne, bo i tak już przeszedłem tą siódmą noc. Ale tak właśnie w taki sposób się siódmą noc przechodzi, tylko miałem za mało procent, bo Bonnie mi po prostu wyskoczył dużo razy, kurde, przed drzwi. A więc piszcie w komentarzach, jakie mam robić kombinacje tutaj. Na przykład 10, 10, 10, 10 może. Dzięki za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcinku. I napiszcie w komentarzach, jak chcecie przejść siódmą noc, czy ta taktyka, co ja robiłem na odcinku, wam zadziałała. To elo.